Witam serdecznie, Lukas z tej strony. Zapraszam Was na film, jak montować dyski oraz jak udostępniać sieci. Raczej dyski, raczej można sobie zrobić folder. Jak udostępniać foldery i to jest najbezpieczniejsze zaraz jeszcze jak to się nazywa, mapowanie, czyli udostępnienie dysków. Zaczynamy i zaczynamy. Najpierw, żeby zrobić udostępnienie dysku, musimy mieć w ogóle jakąś folder. Nazwiemy na przykład go dysk sieciowy numer 2. Dobra. Jak to udostępniamy? Klikamy, znaczy prawym przyciskiem dysk sieciowy, właściwości, udostępnienia, uprawnień, dobra, jako administrator, właściciel, udostępnij, gotowe. Udostępnij zaawansowane uprawnienia, dodaj, nie, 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 nie. Oczywiście i to chyba wszystko. Udostępnij. Jeszcze musimy zobaczyć, czy jest jako właściciel. Dodaj wszystkich. Musimy zmienić odczyt zapis. Udostępnij. Jeżeli tego nie zrobicie, dysk nie będzie widoczny. Powie, że nie ma uprawnień związanych z tym dyskiem i gotowe. Zamknij. Powinien się pojawić. Chyba zrobiłem dobrze, zaraz zobaczymy. Udostępnij. Tu powinien pojawić się. Okay. Powinien się pojawić zaraz. Damy inną nazwę, bo się zastanawiam, czy nie powie, że jest taka zduplikowana. Dobra. Kontynuuj. Ten folder jest, tak, oczywiście. I musimy go jeszcze raz udostępnić wszystkim. OK. Udostępnij, gotowe. I teraz mamy dysk sieciowy. Mapuj dysk. Oczywiście przegląd. Damy obojętnie jaką literę. Przy logowaniu. I przegląd dysków. OK, dysk sieciowy. OK, zakończ.
Musimy wpisać nazwę właściciela Luka i mamy nowy dysk. I tutaj mamy dysk Y, dysk sieciowy, numer dysk i tutaj mamy liczbę sieciowych dysków. OK. Jak usuwamy? Prawym przyciskiem właściwości, czyli prawym przyciskiem odłącz, jest odłączony dysk. Oczywiście komentujcie, subskrybujcie, łapeczkę do góry. Trzymajcie się, do usłyszenia. Pa!